What if what we see is not what's out there?
Cześć! Nawet nie wiecie, jak bardzo potrzebowałem swego rodzaju audiowizualnej odtrutki po ostatnich produkcjach, które oglądałem. Dość dużo narzekania na gałęzi było na różne filmy, a nawet jeśli coś mi się nawet podobało, to i tak sprowadzało się do tego, że okazywało się dość zwykłym średniakiem. Jednak Silos to serial, który wciąga nas od pierwszego odcinka. Nieczęsto się to zdarza, nawet jeśli mamy produkcje serialowe, które ostatecznie bardzo pozytywnie oceniamy, my to często dość wolno się rozkręcają. W pierwszym odcinku widzimy tak zwany potencjał, ale jeszcze nie jesteśmy nim na tyle zauroczeni, żeby rozpływać się w zachwytach. W przypadku tego serialu od pierwszego odcinka, od samego początku jesteśmy wciągani w całą zawiłą opowieść i do ostatniej minuty nie daje nam o sobie zapomnieć cała produkcja. Rewelacja. Tak naprawdę jedyna rzecz, do której mógłbym się przyczepić w kontekście tego serialu, to fakt, że bazuje na bardzo mało oryginalnym, wyświechtanym, często powtarzanym w popkulturze motywie. Jednak bazując na te filary, mimo że są historii, mimo że są mało oryginalne, to udaje się na ich podstawie twórcom zbudować bardzo interesującą, wielowątkową, pełną intryg i interesujących bohaterów opowieść. Całość oczywiście jest oparta na serii książek, których nie czytałem i szczerze nie miałem nawet pojęcia, że istnieją, więc tyle mogę o nich powiedzieć. Jeśli chodzi o to, jak została ta adaptacja przeprowadzona z punktu widzenia wierności, nie mam absolutnie żadnego pojęcia o tym i tak jak mówię, nawet nie wiedziałem, że te książki istnieją, ale teraz już wiem i może sobie je nadrobię, zobaczymy. Więc jakby nie jest to oryginalna historia, tak? Wymyślona na czysto przez twórców, tylko bazuje na serii książek już stworzonych. Jeśli chodzi o historię, od tego sobie może zacznijmy. Wszystko koncentruje się na tytułowym silosie. Jest to gigantyczny budynek stworzony wewnątrz pod ziemią, pnący się na setki, setki pięter, który zamieszkuje powyżej 10 tysięcy osób. Nikt nie może wyjść na zewnątrz, gdyż ziemia jest skażona i każdy, kto opuści bezpieczny teren silosa, umiera z jakichś powodów. Więc łatwo tutaj sobie już przed oczami mieć taką klasyczną opowieść postapokaliptyczną, gdzie wszyscy muszą mieszkać w schronach, bo ziemia została zanieczyszczona, czy to jakimś wybuchem nuklearnym, czy to jakąś chorobą, czy wiecie, możemy sobie wszystko tutaj dopowiedzieć. Na razie w pierwszym sezonie nie do końca się to wszystko wyjaśnia. Ale jakby w popkulturze wiele razy tego typu motywy były już prezentowane. I jest to oczywiście idealny zalążek, idealne rozpoczęcie pod prezentowanie tej nadrzędnej intrygi, czyli ogólnego spisku, gdy się okazuje, że tu nie do końca wszystko jest prawdą, że cała ludzkość zgromadzona w tym silosie żyje w pewnej iluzji, w pewnej ułudzie, że jest oszukiwana, że prawda jest zupełnie inna niż jest to wszystkim przekazywane. Jest to o tyle jeszcze ciekawe, że tak naprawdę historia, którą znają mieszkańcy silosa, rozciąga się może na 100 lat wstecz. Wtedy podobno odbył się jakiś dziwny bunt, w czasie którego spalono wszystkie biblioteki, wszystkie książki, wszystkie technologie, które by opowiadały o tym, co się wydarzyło. Więc wszyscy mieszkańcy silosa wiedzą tylko o tym, co się wydarzyło w ostatnich 100-120 latach, gdy już w tym silosie zamieszkiwali. O niczym, co się działo wcześniej, nie wiedzą, a dodatkowo wszelkie przedmioty związane z tą przeszłością nazywane są reliktami i są surowo zakazane. Każdy, kto znajdzie jakikolwiek relikt, musi go od razu przekazać władzom albo czekają go bardzo surowe kary. Kolejnym motywem, który tutaj się przewija, jest fakt, że każdy z mieszkańców silosa może poprosić o wyjście. Jeśli wypowie określoną regułkę, to otrzymuje zgodę na opuszczenie tego silosa, ubierany jest specjalny skafander i wychodzi na zewnątrz. Tutaj jest kolejny haczyk, mianowicie wszyscy mieszkańcy silosa mogą przez specjalne kamerki zamontowane na zewnątrz budynku obserwować, jak ta postać właśnie wychodzi, przemierza tam z reguły kilka kroków i od razu umiera. Więc wszyscy widzą, że na zewnątrz nie jest bezpiecznie. Każde piętro tego tajemniczego silosa zamieszkują osoby z różnej klasy, tak to nazwijmy. Na samym parterze zamieszkuje klasa robotnicza, tak zwani mechanicy, i im wyżej pniemy się na tych piętrach silosa, setki pięter do góry, to mamy osoby bardziej, nazwijmy to, uprzywilejowane. Oczywiście władza i tak zwana arystokracja zamieszkuje najwyższe piętra, więc piętra nam symbolizują oczywiście również podział klasowy mieszkańców. Główną bohaterką serialu jest Juliet, która zamieszkuje ten segment mechaników, najniższy. Z uwagi na pewne wydarzenia, które rozgrywają się w jej życiu, zaczyna zauważać, że wiele tu rzeczy jest pewną iluzją, pewnym kłamstwem, że prawda jest zupełnie inna niż to, co jest przekazywane mieszkańcom tego silosa. Cała historia jakby nadrzędnie bazuje właśnie na tym motywie poszukiwania prawdy. Jednak to nie jest wszystko. To, co mi się tutaj bardzo podoba, to bohaterowie. Mamy tutaj wiele różnych bardzo ważnych postaci. Oczywiście główną bohaterką jest Juliet, ale często historia nam rozchodzi się troszkę tak na różnych bohaterów, z których każdy zaczyna poszukiwać tej prawdy, ale też każdy ma inną troszkę przeszłość, inne traumy, inne wydarzenia w jego życiu doprowadziły do tego, że tej prawdy zaczął poszukiwać. Jednak niezależnie od pobudek, jakie prowadzą tych różnych bohaterów, to jakby wspólnym mianownikiem jest to odszukiwanie, próba odarcia tej iluzji, tego kłamstwa.
I bardzo dobrze są poprowadzeni ci bohaterowie, te wydarzenia są świetnie zaprezentowane, bardzo przemyślany sposób ich losy się przeplatają. Jesteśmy w stanie idealnie uwierzyć w te historie, one są poruszające, one są interesujące, one są tak z punktu widzenia życiowego bardzo wciągające. Dynamika tego serialu jest dość zmienna, to znaczy tak jak początek dość szybko nas chwyta za gardło i wciąga w ten świat Silosa, potem następuje kilka odcinków, w których tempo zdecydowanie zwalnia i wtedy, ale to nie znaczy, że nie zwalnia w taki negatywny sposób. Akcja oczywiście troszkę zaczyna nam spowalniać, ale dzięki temu twórcy poświęcają więcej czasu na dekonstrukcję portretów psychologicznych tych postaci. Możemy ich lepiej poznać, zaprzyjaźnić się z nimi lub ich znienawidzić. To już zależy od naszego podejścia do tych bohaterów. I dzięki temu zaczynamy też lepiej rozumieć, jak ten świat działa. Więc to zwolnienie tempa akcji jest tu bardzo ważne, bo pozwala nam bardziej wchłonąć świat przedstawiony oraz o wiele lepiej poznać bohaterów, zrozumieć ich pobudki, zrozumieć to, dlaczego zachowują się tak, jak się zachowują, zrozumieć to, kim po prostu są. Bardzo ciekawy jest również montaż czasowy, to znaczy początek tego serialu, powiedziałbym, że połowa tego sezonu jest prowadzona nieliniowo. To znaczy mamy oczywiście tą teraźniejszość, ale w montażu równoległym obserwujemy wydarzenia dziejące się w różnym segmencie czasu, co też pozwala nam lepiej zrozumieć obecną sytuację w Silosie i lepiej zrozumieć tych bohaterów. Więc mamy tutaj wydarzenia dziejące się na przestrzeni lat, ukazywane, które również się bardzo sprytnie przeplatają. Losy tych bohaterów okazują się o wiele bardziej ze sobą powiązane, niż z pozoru się to może wydawać. I druga połowa tego sezonu bardziej już przebiega liniowo, gdy już twórcy nam przekazali wszystkie informacje, gdy pomogli nam właśnie zaznajomić się z całą fabułą, z całą podstawą tego scenariusza, to wtedy już historia zaczyna być prowadzona bardziej liniowo i bardziej już zmierza do takiego zwieńczenia. Juliet, czyli Rebecca Ferguson, wypada fenomenalnie. To jak ona potrafi ukazać różne stany emocjonalne, jak potrafi w pewnym momencie być śmiałą, pewną siebie bohaterką, gdy w kolejnej scenie zniszczona przez jakieś konkretne informacje, czy przez swoje traumy z przeszłości nagle jest roztrzęsioną, delikatną istotą, to jak ona potrafi i jak ona to sugestywnie potrafi wszystko zagrać. Szacun pełen, rewelacyjna postać. W ogóle mamy tu sporo dobrych aktorów i tak naprawdę nie ma tutaj słabego ogniwa. Oczywiście niektóre postaci są zagrane lepiej, niektóre gorzej, ale każda jest zagrana jakoś. Co mi się też podoba, że te postaci nie są też ukazywane tak bardzo zero-jedynkowo, w sensie ten jest dobry, ten jest zły. Nawet jeśli mamy postać bohatera, który wydaje się przysłowiowym złoczyńcą, to twórcy starają się fabularnie ukazać podstawy tego, dlaczego on się tak zachowuje, dlaczego tak myśli, dlaczego staje się tym, czy stał się tym złoczyńcą przysłowiowym. Myślę, że tutaj możemy się zatrzymać, żeby więcej wam nie zdradzać, bo tak naprawdę musiałbym wkroczyć troszkę w temat spoilerów, a nie chcę psuć wam seansu.
Mam nadzieję, że to zarysowanie wątku fabularnego Was zainteresowało. Zdaję sobie sprawę, że właśnie u podstaw nie jest to może nic oryginalnego, ale te smaczki fabularne niestety istnieją w tym przedziale spoilerowym, a te smaczki dodają tutaj dużo charakteru całej historii i powodują, że ona, mimo że u podstaw jest wyświechtana, to tak naprawdę gdy w nią wkroczymy, zasmakujemy jej, okazuje się, że ma nam bardzo dużo do zaoferowania. W ogóle to jest zabawne, że no, serial jest na Apple Plus, że to jest kolejny przykład świetnej produkcji od Apple, które dawkuje nam te seriale, nie zasypuje nas tymi produkcjami, ale każda z nich ma coś do zaoferowania. Przecież w zeszłym roku było rewelacyjne rozdzielenie, absolutnie fenomenalny serial. Teraz mamy, no może nie aż tak fenomenalny serial, ale też nagle nadszedł jakiś silos, który ja żadnej promocji marketingowej wokół tego serialu nie widziałem, jak to zwykle bywa u nas z serialami z Apple Plus, ale okazuje się kolejną petardą. Może nie aż tak dużą jak rozdzielenie, ale naprawdę interesująca produkcja, którą z czystym sercem mogę wam polecić. Dajcie szansę, myślę, że będziecie bardzo zadowoleni i nie będziecie się mogli doczekać drugiego sezonu, bo drugi sezon już jest potwierdzony i szczerze, no ja walczę w tym momencie ze sobą, żeby, wiecie, czy czekać na drugi sezon, czy może kupić sobie tą serię książek i już nadrobić kolejne wydarzenia. No nie wiem jeszcze, co zrobię. Czy wytrzymam, czy kupię książki, czy poczekam na drugi sezon? Zobaczymy, jak to będzie, ale szczerze, szczerze wam polecam. Trzymajcie się, do zobaczenia.